Aktorzy, zarówno filmowi, jak i teatralni, podczas występów zakładają metaforyczne maski, odsuwając własną osobowość i temperament na dalszy plan. To wymagające zadanie, które nierzadko obciąża ich psychikę. Jedni przechodzą przez to bez większych konsekwencji, inni balansują na granicy wypalenia zawodowego, a jeszcze inni sięgają po używki. Media regularnie donoszą o artystach zmagających się z alkoholizmem czy uzależnieniem od narkotyków. Jedną z takich postaci był River Phoenix, amerykański aktor, muzyk i aktywista społeczny. Urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, a karierę rozpoczął bardzo wcześnie, występując w reklamach telewizyjnych już około dziesiątego roku życia. Jego dzieciństwo było jednak trudne, pełne biedy i niestabilności. River i jego rodzeństwo występowali na ulicach, by wspomóc rodzinę finansowo. Publiczność poznała go z takich produkcji jak Indiana Jones i Ostatnia Krucjata, Stracone lata czy Stań przy mnie. Phoenix uchodził za niezwykle wrażliwego aktora, obdarzonego głębią emocjonalną rzadko spotykaną u tak młodych wykonawców. Mimo sukcesów skrywał jednak swoje wewnętrzne demony. Choć wielu widziało w nim zasadniczego, trzeźwo myślącego chłopaka, weganina i aktywistę zaangażowanego w ochronę praw zwierząt, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zaczął nadużywać narkotyków. Decyzja ta okazała się tragiczna w skutkach. Jak wspominali później znajomi, w ostatnich dniach przed śmiercią był w trakcie intensywnego ciągu, zażywając niebezpieczną mieszankę kokainy i heroiny, tak zwany speedball, i często nie sypiając całymi nocami. W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, po wyjściu z klubu nocnego w Hollywood, Phoenix upadł na ulicy i już nie odzyskał przytomności. Miał zaledwie dwadzieścia trzy lata. Z raportu koronera wynika, że przyczyną jego śmierci była ostra, wielokrotna intoksykacja narkotykowa. W organizmie znaleziono śmiertelne stężenia kokainy, morfiny i innych substancji. Matthew Perry był amerykańsko-kanadyjskim aktorem, znanym głównie z roli w sitcomie Przyjaciele. Już jako nastolatek miał trudną relację z używkami, w wieku czternastu lat zaczął pić alkohol. Po wypadku na skuterze wodnym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku lekarz przepisał mu silne środki przeciwbólowe, a recepta ta przerodziła się w pełnoobjawowe uzależnienie od opioidów. W swoim pamiętniku Perry otwarcie przyznał, że w szczytowym momencie nałogu potrafił brać nawet pięćdziesiąt pięć tabletek Vicodinu dziennie, łącząc to z intensywnym piciem alkoholu. Na początku lat dwutysięcznych skutki uzależnienia stały się wyraźnie widoczne, gwałtownie schudł, a jego stan zdrowia dramatycznie się pogorszył.
Podczas pracy na planie Przyjaciół, a także innych projektów, Perry zmagał się z chorobą właściwie na oczach opinii publicznej. Zdarzało mu się pojawiać na planie na kacu lub w trakcie objawów odstawiennych. Przyznał, że z powodu uzależnienia nie pamięta trzech lat pracy nad serialem. Wspominał także, że nie pamięta niektórych odcinków, ponieważ nagrywał je w stanie ciągłego odurzenia. Jego uzależnienia nie ograniczały się wyłącznie do opioidów i alkoholu, przez lata nadużywał również różnych leków na receptę, w tym przeciwbólowych i uspokajających. Koszt osobisty tych zmagań był ogromny. W dwa tysiące osiemnastym roku, mimo wcześniejszych terapii i pobytów w ośrodkach odwykowych, jego organizm był skrajnie wycieńczony. Doszło do pęknięcia okrężnicy wskutek wieloletniego nadużywania opioidów. Perry zapadł w dwutygodniową śpiączkę i przez wiele miesięcy musiał nosić stomię. Lekarze dawali mu wtedy zaledwie dwa procent szans na przeżycie. Później ujawnił, że przez dekady wydał miliony dolarów na leczenie, przeszedł wiele terapii i uczestniczył w tysiącach spotkań grup wsparcia. Mimo to uzależnienie towarzyszyło mu aż do końca życia. W miesiącach poprzedzających śmierć podczas terapii ketaminowej stosowanej na depresję i lęki miał, jak ustalili śledczy, zdobywać ketaminę również nielegalnie. Stężenie substancji w jego organizmie w chwili śmierci odpowiadało dawkom używanym przy znieczuleniu ogólnym. W dniu dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Perry został znaleziony nieprzytomny w jacuzzi w swoim domu w Los Angeles. Zmarł w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Oficjalną przyczyną śmierci były ostre działania ketaminy, które przyczyniły się do utonięcia. Corey Haim był kanadyjskim aktorem filmowym i telewizyjnym, który zdobył popularność w latach osiemdziesiątych. Urodził się dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Toronto, a karierę aktorską rozpoczął już jako dziecko. Przełomem okazała się jego rola w filmie Straceni chłopcy. Niestety, za kulisami Haim już od lat nastoletnich zmagał się z uzależnieniami. Zaczynał od alkoholu, a później przyznał, że palił marihuanę podczas kręcenia Straconych chłopców. Z czasem jego eksperymenty zaczęły narastać, sięgnął po kokainę, palił crack, a także w dużych ilościach zażywał leki na receptę, między innymi przeciwbólowe i nasenne. Wielokrotnie trafiał na odwyk, szacuje się, że przebywał w ośrodkach leczniczych ponad tuzin razy. W miarę pogłębiania się uzależnienia jego kariera wyraźnie podupadała. Z gwiazdy dużych wytwórni stał się aktorem pojawiającym się głównie w tanich produkcjach i filmach wydawanych bezpośrednio na wideo. W dwa tysiące siódmym roku, próbując wrócić do branży, Haim wraz z Corem Feldmanem wystąpił w reality show The Two Coreys. Program ukazywał jego próbę odbudowy kariery, ale również pogarszający się stan zdrowia i zmiany spowodowane wieloletnim nadużywaniem substancji. Na początku dwa tysiące dziesiątego roku, kilka tygodni przed śmiercią, Haim zdobył ponad pięćset tabletek leków na receptę, odwiedzając wielu lekarzy i aptek. Taką praktykę określa się mianem doctor shopping.
W dniu dziesiątego marca dwa tysiące dziesiątego roku w wieku trzydziestu ośmiu lat aktor został znaleziony nieprzytomny i zmarł w szpitalu w Burbank w Kalifornii. Początkowo media sugerowały przedawkowanie narkotyków, jednak autopsja wykazała, że bezpośrednią przyczyną zgonu było ciężkie zapalenie płuc oraz problemy z oddychaniem. W jego organizmie znajdowały się jedynie niewielkie ilości różnych leków i marihuany niewystarczające, by same doprowadzić do śmierci. Znaczenie miały również powiększone serce i zwężone naczynia krwionośne. Bobby Driscoll był amerykańskim aktorem dziecięcym, znanym ze swojego późniejszego upadku związanego z uzależnieniem od narkotyków. Urodził się trzeciego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku i już jako kilkuletnie dziecko rozpoczął karierę w Hollywood. Zyskał popularność dzięki rolom w produkcjach Walta Disneya, a także dzięki użyczeniu głosu i wizerunku tytułowemu bohaterowi w filmie animowanym Piotruś Pan. Za swoje osiągnięcia aktorskie otrzymał Juvenile Academy Award. Wraz z dorastaniem Driscoll zaczął tracić dotychczasowe możliwości zawodowe, a jego kariera wyraźnie osłabła w połowie lat pięćdziesiątych. W tym okresie rozpoczął eksperymentowanie z narkotykami, co z czasem przerodziło się w ciężką zależność. Problemy prawne, w tym aresztowania związane z posiadaniem substancji odurzających, doprowadziły do skierowania go w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku do placówki odwykowej. Po wyjściu podjął próby powrotu do normalnego życia, wykonując prace stolarskie i przenosząc się do Nowego Jorku, gdzie zaangażował się w środowisko artystyczne związane z ruchami awangardowymi. Postępujące uzależnienie i pogarszający się stan zdrowia uniemożliwiły mu jednak odbudowanie kariery i utrzymanie stabilnych relacji rodzinnych. W dniu trzydziestego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku znaleziono jego ciało w opuszczonym budynku w Nowym Jorku. Przyczyną śmierci była niewydolność serca spowodowana wieloletnim nadużywaniem narkotyków. Driscoll został pochowany w nieoznaczonym grobie na Hart Island, a jego tożsamość ustalono dopiero później na podstawie odcisków palców. Edward Furlong jest to amerykański aktor, znany głównie z roli Johna Connora w filmie Terminator dwa, który jako nastolatek miał przed sobą ogromną karierę, lecz jego życie i rozwój zawodowy zostały na wiele lat zniszczone przez uzależnienie od narkotyków i alkoholu. Choć już w młodym wieku zdobył sławę i uznanie, za kulisami narastały problemy, które stopniowo spychały go na margines Hollywood. W kolejnych latach Furlong coraz mocniej wikłał się w nałogi, przyznając później, że nadużywał heroiny, metamfetaminy, kokainy i alkoholu. Presja błyskawicznej sławy, brak stabilnego wsparcia oraz trudności emocjonalne sprawiły, że substancje stały się dla niego formą ucieczki i fałszywego poczucia bezpieczeństwa. Uzależnienie szybko przejęło kontrolę nad jego życiem, prowadząc do poważnych konsekwencji zawodowych i osobistych. Z powodu problemów z narkotykami został odsunięty od dużych produkcji, w tym od roli w Terminatorze trzy Bunt Maszyn, co szeroko komentowano jako jeden z najbardziej widocznych skutków jego upadku.
W kolejnych latach jego nazwisko częściej pojawiało się w kontekście aresztowań, przemocy domowej, spraw sądowych i pobytów w ośrodkach odwykowych niż filmowych projektów. Widoczne zmiany w wyglądzie, w tym zniszczenia spowodowane nadużywaniem narkotyków, stały się symbolem wieloletniego wyniszczenia. Chris Farley był amerykańskim komikiem i aktorem, którego drogę do sławy napędzała wybuchowa komedia fizyczna i charyzmatyczna osobowość, lecz obiecującą karierę przerwało niszczące uzależnienie. Farley rozwijał swój warsztat komediowy w improwizacyjnych teatrach Chicago, zanim trafił do obsady Saturday Night Live, gdzie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku stał się uwielbiany za energetyczne, pełne przesady występy. Popularność z programu przeniosła go do kina. Zagrał w takich komediach jak Tommy Boy, Black Sheep, Beverly Hills Ninja. Za kulisami jego życia dominowały jednak poważne zmagania z uzależnieniem od narkotyków, alkoholu oraz problemy związane z wagą. Farley przez większość dorosłego życia walczył z nałogiem, wielokrotnie trafiał na odwyk, lecz nie potrafił utrzymać trzeźwości. W wywiadach przyznawał, że jego frenetyczna energia i komediowa brawura ukrywały głębokie poczucie niepewności, czuł się przerażony ludźmi i tłumami, a skrajne zachowania, w tym sięganie po narkotyki, były dla niego formą ucieczki. W dniu osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Farley został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Chicago. Miał trzydzieści trzy lata. Autopsja wykazała, że zmarł w wyniku przedawkowania mieszanki kokainy i morfiny w sposób tragicznie przypominający śmierć jego idola Johna Belushiego. Długotrwałe uzależnienie oraz otyłość dodatkowo obciążały jego organizm i przyczyniły się do niewydolności serca. Amanda Bynes jest to amerykańska aktorka telewizyjna i filmowa. Szeroką rozpoznawalność zyskała w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku dzięki programom telewizyjnym oraz filmom skierowanym do młodej widowni. W dwa tysiące dziesiątym roku wycofała się z aktorstwa, co zbiegło się z narastającymi trudnościami osobistymi. W kolejnych latach Bynes zmagała się z problemami związanymi z używaniem substancji psychoaktywnych. W wywiadach przyznawała, że jej kontakt z narkotykami rozpoczął się w wieku nastoletnim, a później obejmował także nadużywanie leków na receptę. Według jej własnych relacji nadużywanie stymulantów, w tym Adderallu, miało znaczący wpływ na pogorszenie jej stanu psychicznego. W tym okresie pojawiały się również doniesienia medialne o epizodach zachowań sugerujących zaburzenia psychiczne, co doprowadziło do interwencji służb, hospitalizacji oraz ustanowienia nad nią kurateli w dwa tysiące trzynastym roku. Bynes była wówczas wielokrotnie przedmiotem zainteresowania mediów z powodu incydentów prawnych, takich jak zatrzymania za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu czy zgłoszenia dotyczące zachowań uznawanych za potencjalnie niebezpieczne. W późniejszych oświadczeniach aktorka wiązała wiele ze swoich działań z wpływem substancji psychoaktywnych oraz problemami natury psychicznej.
Artie Lange jest amerykańskim komikiem, aktorem i stand-uperem, którego kariera, choć pełna sukcesów i momentów wielkiej popularności, została naznaczona wieloletnią, wyniszczającą walką z uzależnieniem od narkotyków i alkoholu. Lange dorastał w New Jersey i już pod koniec lat osiemdziesiątych stał się rozpoznawalną postacią nowojorskiej sceny komediowej, a później współzałożycielem grupy Live on Tape. Przełomem w jego karierze był wyjazd do Los Angeles i dołączenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do oryginalnej obsady programu M A D T V, co zapowiadało mu błyskotliwą przyszłość w telewizji. Równocześnie jednak rozwijało się jego uzależnienie, szczególnie od kokainy, które szybko wymknęło się spod kontroli. Aresztowania, epizody związane z nadużywaniem narkotyków i kolejne terapie odwykowe doprowadziły do odejścia z programu i rozpoczęcia trudnego procesu odbudowy kariery. Lange wrócił do stand-upu, a dzięki wsparciu Normana MacDonalda wystąpił między innymi w filmie Dirty Work oraz w serialu The Norm Show, ponownie zyskując uznanie widzów. Największą rozpoznawalność przyniósł mu jednak udział w The Howard Stern Show od dwa tysiące pierwszego roku, gdzie stał się jedną z najbardziej lubianych i charakterystycznych postaci. W tym okresie tworzył również filmy komediowe, wydawał albumy oraz napisał bestsellerową autobiografię Too Fat to Fish. Sukcesy te nie szły jednak w parze ze stabilizacją. Nałogi Lange'a pogłębiały się, obejmując heroinę, alkohol i hazard, co prowadziło do dramatycznych epizodów, nawrotów i poważnych problemów zdrowotnych, w tym trwałego uszkodzenia przegrody nosowej. Hayden Panettiere jest to amerykańska aktorka telewizyjna i filmowa, która mimo wczesnych sukcesów w branży przez lata zmagała się z narastającym uzależnieniem, stopniowo odbierającym jej kontrolę nad życiem. Już jako nastolatka została wciągnięta w świat silnych środków przeciwbólowych i alkoholu, które początkowo miały pomóc jej funkcjonować w intensywnym rytmie pracy, lecz bardzo szybko przerodziły się w nałóg wymykający się spod kontroli. Z czasem substancje stały się dla niej sposobem na tłumienie stresu, lęku i presji, jaka towarzyszyła jej karierze, co doprowadziło do wieloletniego, destrukcyjnego cyklu. Aktorka otwarcie opowiadała, że uzależnienie zaczęło wyniszczać jej zdrowie fizyczne i psychiczne, a w najtrudniejszych momentach odbierało jej zdolność normalnego funkcjonowania. Po urodzeniu córki jej stan jeszcze bardziej się pogorszył, gdy depresja poporodowa nałożyła się na już istniejące problemy z alkoholem i opioidami. W pewnym momencie trafiła do szpitala z powodu poważnych komplikacji zdrowotnych, co stało się dramatycznym sygnałem, że jej życie zmierza w niebezpiecznym kierunku. Po kilkuletniej przerwie od pracy wróciła na ekran, podkreślając, że przerwa była konieczna, aby odzyskać trzeźwość, stabilność i poczucie własnej wartości.
Marianne Faithfull była to angielska piosenkarka i okazjonalna aktorka, która zdobyła rozgłos w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku jako jedna z najbardziej charakterystycznych postaci brytyjskiej sceny muzycznej. Jej wczesna kariera rozpoczęła się od singla As Tears Go By, który przyniósł jej natychmiastową popularność i uczynił rozpoznawalną w środowisku artystycznym Londynu. W kolejnych latach występowała także w filmach oraz na scenie teatralnej, stopniowo poszerzając swój dorobek artystyczny. Równocześnie z rozwojem kariery Faithfull zaczęła zmagać się z narastającymi problemami osobistymi, które w latach siedemdziesiątych doprowadziły do głębokiego uzależnienia od heroiny oraz innych substancji psychoaktywnych. W wyniku nałogu doznała poważnego załamania kariery, straciła stabilność finansową i osobistą, a przez pewien czas żyła jako bezdomna w Soho. Jej uzależnienie miało również długotrwałe konsekwencje zdrowotne, w tym trwałą zmianę barwy głosu, która zadecydowała o brzmieniu jej późniejszych nagrań. Po okresie kryzysu powróciła do działalności muzycznej, wydając w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku album Broken English, który stał się jednym z najważniejszych punktów jej kariery i zapoczątkował jej późniejszą, bardziej dojrzałą twórczość. W kolejnych dekadach nagrała liczne albumy, współpracowała z wieloma artystami i występowała w produkcjach filmowych oraz teatralnych. Zmarła trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.